Zobacz, kilka starych desek i wielki zabytek.
No patrz.
No tak w los. Ale nie wiem, czy można.
Nie, oj,
Albo jest, albo jest, albo jest ociężały, jeszcze do tej góry nie przejdą.
Do tłuczenia metalu. Dawniej nie było po prostu pił, nie było palniku do cięcia, tylko było tłuczone takim kafarem. Było podwieszone do góry na tą wysokość, spuszczane, odblokowane, spuszczane i tu były tłuczone te koła. Na takie kawałki, jak tu widzicie. Opatrzcie się. Z tego złomu potem robiono szpadle i różne gwoździe, różne narzędzia gospodarcze. Zobaczcie sobie tu. No, to były różne, zależy jaką, jaką chciało się jakąś blachę, nie?
I zrób zdjęcia. Przepraszam, przepraszam.
Coś pod takiego kafara. Sama nazwa mówi.
Skąd wiemy, skąd się wziął słówko kafar?
Kafar to się nazywa, tak, tak, to jest kafar.
Mama są tarapci tam.
Obejrzeli wszyscy? No wszyscy.
No chodźcie dalej.
My znaleźliśmy.
Tą walcownię, bo to się nazywa walcownia i tu walcownia. Zobaczycie, jakie potężne koło jest. Można zdjęcie robić, można, można. Która pani, pani dzwoniła do tego? Która pani, pani dzwoniła? Dzwoniła pani z tym kołem, żeby stanąć? To jak żeby to są panowie mi pomogli, ja bym uruchomił. A to ja sam nie mogę też tego nie dotyczyć.
Ja pani rozmawiała, to pani rozmawiała. To my, no, tutaj woda wpadała na te łopatki i kręciła i uruchamiane było.
Stamtąd chyba wypływała okno.
Tak, tak, no, na, na ten, na, na łopatki, tam widzisz, one są jedne tak, a drugie tak i te dolne tam, ona uderzała i napędzała. Może mi się uda uruchomić, nie wiem, żeby to panowie mi pomogli.
A tam w Sielpi jest czynny jeszcze zakład. Tam y, zakład jeszcze
Wie pani, że ja tam byłem ze cztery razy, bo ja mam dziesięć kilometrów do Sielpi.
działa.
Byłem ze cztery razy. O. Z tego złomu, właśnie z tego złomu robiono blachę, z której potem robiono szpadle, gwoździe i inne rzeczy. To było nagrzewane w tym piecu. To były szybce, które się brało, patrzcie, to było gorąco, brały się szybce, no i jechało się do końca. I tam się podawało, tam było dwóch walcarzy i oni tam walcowali. I to była, to była tylko walcownia, nic więcej tu nie robili.
A da się uruchomić to koło?
No nie da się, bo nie ma, nie mogę dodzwonić się do dyrektora, naprawdę nie da się. Tam wam uruchomię wszystkie, albo wszyscy na boku stali, to wam uruchomię. Tam tak, ale tylko na boku wszyscy, żeby nikogo nie uderzyli głowy nie. No patrzcie. A to jest to koło napędowe tej walcarki. Ono jak chodzi, jak woda idzie, chodzi, to tych szprych nie widać, taką szybkość ma. Taką ma szybkość, że tych, tych szprych, to jest wszystko drewniane, tylko te okucia są. To koło jest drewniane i to jest wszystko oryginał z dziewiętnastego wieku, to nie jest nic nie robione. To jest oryginał, tylko jest konserwowany. To nawet jest taka ciekawostka, że to było z części składane, patrzcie, widzicie? To są części, o. Wszystko z części było składane. Tak samo i tam, patrzcie, to nie było nic dolewane całe, tylko nie było takiej techniki dawniej.
Wygląda, jakby nie było drewniane.
Proszę, to jest, jak się pilnuje, jakbyśmy tego nie pilnowali, to nic by nie było.
Wygląda, jakby nie było drewniane.
Najpierw studenci to pilnowali, a teraz studenci nie przyjeżdżają, to my robimy. Walcarka chodzi, jak, jak, ten, jak ten chodzi, to walcarka też chodzi. To się nie będziemy walcowali, bo nie będziemy pieca rozpalać.
To jest chyba ta wajcha bardzo ważna, od koła.
Nie, kochany, to jest wajcha, która podnosi tamten i puszcza wodę na koło.
No, no, a jak jest woda, to jest...
No, no. No, więc mówię, i to jest, to jest ta wajcha, która tam, tam się otwiera i woda idzie na koło. O tutaj to raczej uważajcie, to jest bardzo głęboko. Raczej uważajcie tutaj.
Jakub, chodź tu.
Bo jak wpadniesz, to ci nie będzie.
Przecięcie.
Wie pani co, tu, tu, mi, tu mi dziewczynka trzy lata yy, wpadła. W ostatniej chwili ją za włosy złapałem. Matka ja miała pilnować, to byłaby, narobiła bałaganu. A ja bym poszedł siedzieć za nią.
No wiem, wiem.
Tu jest drugie i tu jest turbina, która poruszała całą tą halę produkcyjną. Wszystkie maszyny, jak widzicie, ona uruchamiała. To, to jest układ pasowy, jak na przykład która maszyna nie chciała pracować, to się zakładało, zdejmowało się pasa i tu była produkcja cała. Ta, ta turbina napędzała całą tą, tą halę. Za szlifierkę, za koło, za ten, za tarczę szlifierską. To na tym ostrzono szpadel. Tutaj szpadel kładło, to był szpadel ostrzony. A teraz tak, co było ciekawego? Patrzcie się, wszystkie te urządzenia, to był dziewiętnasty wiek, nie miały żaden, żaden tego wy, wyłącznika. To ktoś pomyślał tak, poczekajcie. Ktoś pomyślał tak, że po prostu założono zęby drewniane. Jak było przeciążenie, czy jak gdzieś, gdzieś coś tam się stało, to ząb się wyładywał i to wszystko się wyłączało.
Wziąłem ząb wypadał.
Nie, wyłamywał się, bo było przeciążenie, nie, nie szło to, więc się wyłamywał, bo tu nie ma wyłączniku nigdzie. Gdzieś każda maszyna będzie gdzieś dalej nie ma wyłącznika, więc nie, ma, nie, nie wyłączyłoby się tego. Więc jak się, a woda jak już poszła, to już poszła, później nie, nie, nie tak szybko wodę zatrzymali. To się wyłamało to i wtedy to wszystko stawało.
Parę tutaj trudno było zatrzymać.
Tak, ale ta na pewno. Najlepiej ten, jakby za rękaw złapało.
O!
No, żeby raz dwa przyciągnęło.
No właśnie, chodźmy dalej, zobacz. Tu to było prasa, wycinali takie ławki, które potem były formowane, wiercone i, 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 i potem wprawiane. Tu jest następna prasa.
Ta jest słabsza.
Tu też nożyce są. Też wszystko na pasy. To będzie działać, zaraz będziecie wszystko widzieć, tylko ale wszyscy tam na bok musicie wejść. Ja wam puszczę, bo tak to...
Tak bezpiecznie. Żeby żaden ciekawski rękawa nie wziął.
A to już są te późniejsze szlifierki. Właśnie to już, to już są kamienie szlifierskie. To już są te późniejsze. O, to są te wózki. Studentki się lubiały na nich wozić. Całe noce.
A co się na nich woziło?
Studentki się woziły. Jak tutaj były. Teraz nie przyjeżdżają. Całe noce się woziły na tych wózkach. Na tym i na tamtych. Ale ja wam zademonstruję, jak ona tam pracowała. Tam później my potem, tamta jest lepsza. To jest, tu robione były gwoździe na tym. Ale tam nam zaprezentuję, jak były robione. O, tu jest ta, ta, taka piękna wiertelka. Tylko że stół się był ruchomy, a, a tu wiercono było.
O, o czym, patrzcie się, to są te nakładki, co mówiłem. Zobaczcie. Już są dziurkowane. Jeszcze tylko to tu dziurą nie ma, ale już jest sformowana, nie? Ona szła na szpadel później. Proszę mi przyjść ten, wszyscy wyjdźcie stamtąd, to wam uruchomię, a jak nie, to nie puszczę, to ja od razu mówię. Proszę wszyscy na tą stronę wyjdźcie. Za ten, za ten sznurek. Uwaga! Tam to wszystko pracowało, na takiej zasadzie. Jak nie było wody, to tam był silnik. I ten, a tam najpierw to Niemcy tam zainstalowali silnik. Jak weszli w trzydziestym dziewiątym roku, to tam za, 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 zainstalowali diesla spalinowego, bo oni chcieli na wojnę mieć saperki, to oni bez przerwy jechali łopaty. A woda była nieraz zamarznięta, nieraz wyschła rzeka, to oni tu, a teraz jest silnik elektryczny. I co ciekawe, to pracowało do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Tutaj na szczycie pracowało na tym zakładzie, jak widzicie, dwieście ludzi. Na trzy zmiany. Miało pracę. Tu się wysypawały. To było na gorąco. My tu kiedyś to robili, tylko wie pani, ten konserwator dostaliśmy dobre chrzantus, bo to, tu jest, temperatura się zmienia i całkiem otoczenie jest inne. Tak to się czuje ten, ten, ten starą zabytek, a tak zmieniało się, nie dam nam robić.
Aha. Rozumiem. Wiem. O, tu jest
To jest ten, tak, to jest tak zwana, tak zwana matryca.
Tak. O!
O!
Matryca, no.
Tak fachowemu to się nazywa.
Tak, to przychodziło tu, uderzało i robiło do stylisko do łopaty. No. No. W konstrukcji łopaty się niewiele zmieniło. Kto pracuje tam, kopie od czasu do czasu, to doskonale wie, no.
Tak, nie, nie tego. Tylko zmieniły się, zmieniły tą łopatę, to jeszcze ja mam, jak, jak, jak to była produkcja i mam i jest. I do ogródka wejdę, nie pęknie.
No. No.
A tam pan się wejdzie pan do ogródka i, i tu nie ma co wychodzi.
Zgadza się, bo jest miękki materiał i się krzywdzi.
Bo dlatego nie, wie pan, to, to było z tych kół kolejowych, one były utłuczone, ubite.
Tak.
To był najlepszy materiał na, na, na takie rzeczy.
Aha.
Teraz by nikt nie dopuścił do, do, do żaden wakatorek by nie dopuścił.
Zobaczcie, to, to są to właśnie o tych matrycach, co mówiłem. Zobaczcie, takie łopaty tu były robione, takie były robione, takie malutkie były robione, takie rolnicze rzeczy były robione. To są tak zwane matryce do wygniatania. No to jest drewniany do, do robienia modelu, nie? Robił, był ślusarz, który robił modely z, z metalu i dopiero był, tu jest, tu są metalowe, zobaczcie. Tu jest metalowe, patrzcie, tu jest matryca metalowa. Popatrzcie się, teraz tak, tu pod gorącą blachę kładł i z góry szła forma i ona wgniatała i tu już się robiła parę. No, to takie, tylko to szło do środka, nie tu?
Aha.
I wygniatało i to już była z tego szpadel. No, takie bo też były robione. To są tak zwane matryce.
Przepraszam bardzo.
Na furmance konie ciągły. O, to jest, to jest, to jest ten. Jest, jest dwóch stało z tej strony, dwóch z tej. A tu były tłoki, które pompowały, tu jest jedno wprowadzenie, tu jest odprowadzenie. To jest właśnie pompa gaśnicza.
O, a to...
Musieli ludzie być silni, żeby na furę to wsadzić.
Copek. Z czasu wojny chyba.
Konie ciągnęły, albo koń jeden, albo przeważnie dwa konie.
Tak.
Chcesz sobie potrzymać?
No to jest od jakiegoś elementu, nie?
Gdzie?
Oddane szesnastego lipca, to jest tak. Jest biur, to jest tak, kotłownia, są dwa pokoje gościnne, jest kuchnia, jest sala wykładowa, jest taka sala do wyświetlania historii tego zakładu, ale to jeszcze nie, nie otwarta, bo to jest świeże.
Tak.
To było zimą budowane i tego nie widzi pan, że ja palę bez przerwy, żeby dogrzać to, bo to normalnie jeszcze pracuje.
I żeby, bo
To jeszcze wilgoć jest, no.
pracuje i pewnie wilgoci.
O, i na przykład ten most był, chcieliśmy zrobić innym. Betonowy, nie?
Tak.
Rury mieli, mieliśmy. Przyjechał konserwator i musieliśmy robić drewniany taki, jaki był.
Rozumiem.
Bo to tutaj był stary, bo to był stary budynek gospodarczy. A ten jest oddany w tym roku szesnastego lipca. Także jeszcze go, widzi pan, że ja palę bez przerwy, żeby go dogrzać.
Tak, żeby go, żeby wysuszyć.
I są grzejniki, jest wszystko. Tu jest piękna sala ten, no, projekcyjna, śliczna sala tu jest.
Aha. To dla takich grup zorganizowanych to chcą tam bawić.
Tak, tak, na przykład tu ognisko sobie można zrobić, można gryla zrobić, tylko żeby było wcześniej powiedziane, bo w ostatniej chwili to się nic nie zrobi.